Drodzy Państwo, czyż nie pięknie wygląda ta progresja talarowych nominałów przed nami? Półtalar, talar i dwutalar. Ale proszę Państwa, żeby sobie taką zrobić w domu, to potrzebujemy spełnić jeden konieczny i niezbędny warunek. Mieć szerokiego dwutalara. A żeby mieć szerokiego dwutalara, nie mamy za dużego wyboru. Jest to jedyny polski, z mennic polskich, szeroki dwutalar. Moneta piękna, efektowna, bardzo duża. Tak wyglądają standardowe rozmiary talarowe. Tutaj piękny talar też z tej aukcji Zygmunta trzeciego, czyli z Polski Królewskiej, pomijając niektóre roczniki Stanisława Augusta Poniatowskiego. Kolejny w łatwości pozyskania, czyli Zygmunt trzeci Waza z lat tysiąc sześćset dwadzieścia osiem do tysiąc sześćset trzydzieści jeden, przy czym o ile no w typie powiedzmy kolejny w łatwości pozyskania, to już nie w tak pięknym stanie. Także ten piękny Zygmunt dwudziestego dziewiątego roku jak najbardziej polecamy. A tutaj zdecydowanie rzadsza emisja Zygmunta trzeciego i w ogóle rzadka w przypadku monet polskich, czyli moneta półtalarowa, frakcja mniejsza, czyli tutaj dwadzieścia osiem i osiem mniej więcej grama, tutaj połowa, czyli powiedzmy czternaście i cztery. Nie było to opłacalne dla zarządców mennic, żeby wkładać tyle samo pracy w monetę wybijaną z takiej samej dobroci srebra, a jednak mieć mniejszy zysk na takiej monecie, gdyż ten zysk był liczony od przekutej grzywny srebra, czyli jednostki wagi, więc półtalary w przypadku Polski Królewskiej należą do monet rzadkich i takim niewątpliwie jest ten, a jednocześnie jest piękny w patynie starego zbioru i to dosłownie starego i tajemniczego, gdyż tutaj u góry nad głową królewską na obrzeżu mamy taką dziurkę, która nie jest wadą, nie jest próbą jakiegokolwiek robienia zawieszki. Jest to tajemnicza, w tej chwili jeszcze niezidentyfikowana punca własnościowa, nabijana przez kolekcjonera ewidentnie o wysokim poczuciu estetyki, gdyż nie robił tego jak większość kolekcjonerów dziewiętnastowiecznych gdzieś w polu monety, ale właśnie dyskretnie na obrzeżu. I tu widzimy, że ta punca to nie jest zwykła dziurka. Teraz nawet dobrze widać, z obrębu tej dziurki wyrasta taka piramidka na dole, taki mały bolczyk tam sterczy. To trzeba zobaczyć pod dobrym powiększeniem. No nie złapię tego na kamerze. Także tajemniczy zbiór, który musiał się rozproszyć najprawdopodobniej przed połową dziewiętnastego wieku. I najprawdopodobniej były w nim tylko grube sztuki, gdyż no na takich tylko dało się w ten sposób oznaczyć puncę. Ale proszę Państwa, nie o półtalarze ten film, nie o talarze, ale o polskim dwutalarze, czyli tej wspaniałej, szerokiej, efektownej monecie Jana Kazimierza.
I ogólnie jeśli chodzi o mennictwo Jana Kazimierza, mamy tu duży wybór najróżniejszych nominałów. Żadne inne mennictwo w czasie Polski Królewskiej nie obfitowało w tak dużą mnogość typów, rodzajów monet. Aktualnie na aukcji na przykład z nietypowych nominałów dla tego króla mamy pół dukata, bardzo malutką złotą monetkę, a tutaj z kolei największe srebro. Bardzo efektowny i chciałem tutaj zaznaczyć jedną rzecz porównawczą, bo też w przypadku talarów Jana Kazimierza ogólnie, proszę Państwa, te emisje należą do monet rzadkich. Ale nie znaczy, że było mało typów. Typów wybito bardzo dużo. Tutaj na przykład pod numerem prawie że sąsiednim, taki bardzo, bardzo rzadki typ talara krakowskiego, koronnego, tysiąc sześćset pięćdziesiąty rok, z głową królewską. Obok talar tysiąc sześćset czterdziesty dziewiąty gdański, czyli najpospolitszy w praktyce dla tego króla, najłatwiej dostępny, można powiedzieć jedyny dostępny w tej chwili talar, talar Jana Kazimierza. Ale skąd ta rzadkość tych talarów? Proszę Państwa, stąd, iż gdy on wstępuje na tron po swoim bracie Władysławie czwartym Waza, który umiera w czterdziestym ósmym roku, Jan Kazimierz od czterdziestego dziewiątego roku rozpoczyna kontynuację polityki monetarnej swojego brata, czyli za Władysława czwartego wybijano tylko i wyłącznie sztuki talarowe. Zresztą spory przegląd tychże sztuk mamy na aktualnej aukcji. Bardzo ładny ten talar. Proszę Państwa, bije talary w mennicach koronnych, bije talary w mennicy gdańskiej, elbląskiej. Natomiast system monetarny Polski pozbawiony był wybijania drobnej monety od lat dwudziestych, od czasów panowania jeszcze Zygmunta trzeciego. Wtedy to ordynacją królewską zaprzestano emisji drobnej monety, tylko monetę grubą. Tak dużo wybito jej za czasów Zygmunta trzeciego, że wystarczyło jeszcze na długo, aż do Jana Kazimierza, czyli na ponad dwadzieścia lat. Więc talarów w początku Jana Kazimierza panowania wybijane jest dużo, ale następnie na Polskę zaczynają spadać kolejne plagi, czyli koniec lat czterdziestych, pojawiają się wojny kozackie z Chmielnickim, czyli to, co jest opisane w, przez Sienkiewicza w Ogniem i Mieczem. Skarb świeci pustkami, potrzebuje pieniędzy na wojsko, na działania wojenne. W efekcie następuje duża reforma monetarna. Kończy się czas talarów i dukatów, tak jak za Władysława czwartego. Zaczyna się czas drobnej monety, która za chwilę dochodzi do monety miedzianej po raz pierwszy w historii Polski, czyli do boratynek, których też mamy sporo na aukcji, które można zobaczyć w sporym <clears throat> wyborze, szczególnie w internecie, bo jest to polska moneta najpospolitsza z tego okresu. Proszę zobaczyć malutki miedziaczek, jaki maleńki w porównaniu do tego dwutalara. Ale do czego zmierzamy? Polska nie ma swoich dużych zasobów srebra, nie ma kopalni srebrnych, z których można zaczerpnąć parę wózków, wybić odpowiednią ilość monet na potrzeby emisji bieżących uchwalonych. Więc jak uchwalona jest reforma monetarna i zaczynają się emisje drobniejszych monet, Srebro w dużej mierze pozyskiwane z monet wyławianych z obiegu, czyli te wszystkie piękne talary koronne, gdańskie, elbląskie, wybite wówczas toruńskie, idą z powrotem do mennicy, idą do tygla i kończą jako drobna moneta, jako takie o, na przykład tutaj w zestawie sprzedawane na aukcji, na przykład szóstaki czy orty, które wcale nie są drobną monetą, bardzo ciekawą monetą dla panowania Jana trzeciego, nie, przepraszam, Jana drugiego Kazimierza, czy tymfy. Tutaj mamy, nie mamy w zestawie tymfa. Zmierzam do tego, iż duża moneta z czasów panowania Jana Kazimierza jest monetą rzadką, a jeżeli możemy cieszyć się talarem w zbiorze Jana Kazimierza, to zazwyczaj to będzie talar z jakichś przyczyn, być może większa emisja, być może emitowany na potrzeby handlu międzynarodowego, więc w tysiąc czterysta dziewiątym roku być może bardzo dużo Gdańsk wybił tego talara, którym na przykład zapłacono jakieś zobowiązania gdzieś zagranicznym kontrahentom. Generalnie tysiąc sześćset czterdziesty dziewiąty rok, talar gdański Jana Kazimierza przetrwał w stosunkowo dostępnej ilości, takiej, która jest w stanie zadowolić, zaspokoić potrzeby występowania w iluś kolekcjach numizmatycznych, czyli jeżeli chcemy pozyskać talara Jana Kazimierza, myślę, że czterdziesty dziewiąty rok raz na dwa miesiące jest dostępny w handlu i taką monetę możemy włożyć do zbioru. I proszę Państwa, co ciekawe, ostatnio talar ten zaczyna kosztować duże pieniądze, czyli pół roku temu na aukcji egzemplarz ładnie zachowany, ale niewybitnie, osiągnął cenę ponad pięćdziesiąt tysięcy złotych. Obecnie takiego talara myślę, że nie kupi się taniej niż kilkanaście tysięcy wydając, nawet jeśli on nie będzie wybitny. Więc na tym tle wyrasta atrakcyjność i rzadkość tego dwutalara zdecydowanie. Warto przeanalizować archiwa, warto popatrzeć samodzielnie, żeby tutaj nie brać na wiarę moich słów, jak często występuje talar tysiąc sześćset czterdziesty dziewiąty gdański w handlu, jakie są jego notowania i jak często na tym tle występuje dwutalarówka tysiąc sześćset pięćdziesiątego roku Jana Kazimierza. Ta największa polska moneta obiegowa. Olbrzymi, fajny placek. I proszę Państwa, ten placek tutaj pokazywany przed obiektywem ma swoje i wady, i zalety. Przede wszystkim, jak widzimy, jest monetą dobrze czytelną, w szarej, naturalnej, bardzo miłej dla oka patynie. Jednocześnie w pełni naturalny, czyli widzimy, że nie ma żadnych nietypowych defektów. Ta moneta nie była mocowana w oprawie, nie miała żadnej zawieszki, nic się z nim nie działo, nie jest wyczyszczona, nie jest w jakiś sposób wypolerowana, czy jak to mówią potocznie kolekcjonerzy, wylizana. Natomiast jej defektem jest defekt produkcyjny, czyli przy tak szerokim, dużym kawale srebra, żeby go wybić, te siły naprężenia działające na ten krążek musiały być olbrzymie i częstą bolączką tych dużych monet, to też łatwo prześledzić po wszelkich na przykład dwutalarowych czy innych takich wielokrotnych emisjach zagranicznych, jest pękanie krążka od naprężeń. I tenże talar ma to pęknięcie, przy czym to pęknięcie nie niweluje w jakiejś dużej mierze jego atrakcyjności, przynajmniej naszym zdaniem, nie wpływa ujemnie na czytelność i jednocześnie jest monetą, która nadal zachowuje względnie przyjemny dźwięk. Proszę Państwa, najlepszą metodą sprawdzenia dźwięku monety jest położenie ją tak, żeby nie stykała płasko, nie przylegała płasko całą powierzchnią do jakiejś innej powierzchni, tylko żeby była uniesiona, żeby mogła sama zadźwięczyć. To jest tak jak kamerton, którego nie tłumimy żadnym chwytem. Najlepiej się sprawdza po prostu położenie jej na opuszku palca. Centralnie na środku, żeby była wyważona. Najlepiej wziąć drugą monetę, mam tu akurat jakąś eurówkę, i dotknąć obrzeża, próbując wywołać dźwięk. Słyszymy, jak to dźwięczy. Słyszymy dźwięk metalu. Standardowego metalu nie rozchodzi się tak jak w kamertonie, gdyż tutaj właśnie mamy pęknięcie, czyli nie ma tej ciągłości metalu, która by nam piękny dźwięk wydobyła, taki jak z kamertonu. Jednocześnie, jeśli ktoś ma obiekcję, patrząc tutaj na filmie, że uszkodzimy tą monetę dotykaniem obrzeża drugą monetą, proszę Państwa, absolutnie proszę się nie bać. Takie dotknięcia delikatne kompletnie nic jej na tym obrzeżu nie robią. A dla porównania posłuchajmy innej monety, czyli na przykład tutaj tego pięknego talara. Słyszymy, że tutaj ten dźwięk już jest jednorodny. Tu jest taki jak z kamertonu. I takie sprawdzanie dźwięku w monetach jest istotne, gdyż na przykład monety galwanem robione, metodą galwaniczną kopie, nie będą miały tego dźwięku, będą zupełnie głuche. A jednocześnie są tak przepiękne, że można się nieraz nabrać. Proszę Państwa, teraz już nie ma tego zagrożenia, bo teraz nikt nie robi dobrych galwanów, ale niegdyś bardzo dobrych galwanów zrobiono sporo, czyli nawet kupując czasami stare zbiory, możemy być ucieszeni, że wow, jest tutaj wspaniały, rzadki talar, który jest wart na pewno bardzo dużo i na oko naprawdę wygląda jak idealna moneta. Może być bardzo dobrą kopią galwaniczną, czyli takie sprawdzenie dźwięku jest znakomitą metodą weryfikacji. Jak już sprawdzamy wszystkie dźwięki, zobaczmy, jak dźwięczy półtalar. Pięknie. Jak już sprawdzamy talary, to zobaczmy jeszcze, jak dźwięczy ten talar czterdziestego dziewiątego roku. Pięknie. Znakomicie. Najwyższy, najczystszy taki dźwięk, co nie znaczy, że ten dźwięk jest też zły. Możemy jakby usłyszeć, że on chce zabłysnąć, dochodzi do tej przerwy i, i I znika. Proszę Państwa, niniejszym jeszcze raz popatrzmy na tą efektowną dwutalarówkę i jako jedną ze szczególnych monet na tej aukcji polecam uwadze. Dziękuję bardzo. Do usłyszenia i do zobaczenia na aukcji już za kilka dni. Aukcja będzie transmitowana u nas oczywiście online, także będzie można zobaczyć emocjonujące chwile licytacji o te poszczególne monety. A na koniec tego filmu popatrzmy jeszcze na detale tej dużej, szerokiej, królewskiej monety. Kierując pod różnymi kątami do światła, widzimy, jak wygląda powierzchnia. Jak dla mnie naprawdę atrakcyjna sztuka. To pęknięcie nie przeszkadza mi, natomiast podoba mi się jej pełna naturalność i taka fajna, szara patyna. Taka patyna nie powstaje szybko. Szybko powstają z reguły patyny, które są żółto-złote, są takie mało dojrzałe, jeszcze mało takie trwałe, one dopiero rozkwitają. Natomiast takie patyny czarno-szare, głębokie, to jest efekt długiego leżenia spokojnie, bez zbytniej ekspozycji na jakieś czynniki środowiskowe i wtedy taka właśnie gabinetowa patyna powstaje. Super moneta.